Jest to nobilitacja dla naszych zespołów. Kursokonferencja na Dolnym Śląsku jest to jedna z elitarnych kursokonferencji. Ja od wielu lat bywam. Tutaj przyjechały nasze dwie grupy piłkarskie, Krystiana Serkiesa 2000 rocznik i Filipa Raczkowskiego 2002. Jest to też istotne, że te zajęcia typowo stricte piłkarskie prowadzą fachowcy dużej klasy z zagranicy. Między innymi dzisiaj jeden z bardziej znanych trenerów angielskich do spraw właśnie tych roczników.
Takie konferencje się odbywają w wielu miejscach, natomiast nasza jest uważana za jedną z najlepszych. Co do drugiej części tego pytania, no zawsze się bierze takie grupy, które dają gwarancję tego, że będą dobrze ćwiczyły. Ja taką, pracując w Akademii Miedzi Legnica i w Szkole Mistrzostwa Sportowego, trudno, żebym szukał innych dzieci, a nie opierał się na tych naszych. Oni prezentują dobry, dobry sposób i wiem, że na pewno nas nie zawiodą tutaj jako grupy, które prowadzą ten trening praktyczny.